Dzień dobry, panie prezydencie. Ja będę prowadził. Jeszcze mamy chwileczkę. Dla pana jest specjalnie krzesełko przygotowane. Pomyśleliśmy. Obchodzimy dzisiaj wyjątkową rocznicę, 30. rocznicę wyborów, które odbyły się 4 czerwca 1989 roku. Były to zupełnie inne wybory.
30 lat temu odzyskaliśmy wolność. Czy pamiętacie, że najpierw były wybory w Polsce, a potem upadł mur berliński? To nasza zasługa.
Zostawiam wam syna, który ma kontynuować moje dzieło.
Przewodniczącego Rady Europejskiej.
Chcę wam powiedzieć, bo to jest moja druga rada po tej pierwszej, żeby się nigdy nie poddawać i żeby zawsze wierzyć w zwycięstwo. Druga rada to, żeby po prostu ciężko każdego dnia na to zwycięstwo pracować. Lech Wałęsa nie ma dziś już 20 lat. Panie prezydencie, wybaczy pan moją nieelegancką aluzję do pańskiego wieku. Nie ma tygodnia, żebym nie widział Lecha Wałęsy gdzieś w Polsce albo gdzieś w świecie. W Polsce, gdzie w małym mieście, na wsi, w dużym mieście zachęca ludzi do tego, żeby wytrwali. W tej koszulce z tym napisem, z którego niektórzy się śmieją, mówię o tych, którzy generalnie konstytucji nie lubią, albo na świecie, gdzie jest witany na stojąco brawami przez wszystkich, którzy kochają Polskę, są pełni ciągle takiego dobrego wrażenia po tym, co Polakom i Polsce udało się zrobić. Panie Lechu, bardzo panu dziękuję. Gdybyśmy wszyscy zrobili 1/10 tego, co robi nawet dzisiaj Lech Wałęsa, to byśmy mieli dzisiaj weselsze miny.
Marsz, marsz do Rosji, ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.